Jak przez ostatnie tygodnie nie działo się zbyt wiele, to teraz przez ostatnie dni dzieje, dzieje się aż za dużo. Ale dobrze dla kontentu. Także co tu się odwaliło, drodzy Państwo?
Boli, kurwa, co cię boli, kurwa?
Mnie nie boli to.
Najebany alkoholiku, kurwa.
Twoje wartości. Nie jestem najebany alkoholik. Wypiera się, że nigdy nie chcesz iść w disco polo.
Co ty pierdolisz do mnie, co ty pieprzysz?
No. No.
Ty jesteś głupi?
Dobra, rozstajemy.
Afera Skolimowa. Daniel jest nie, niepocieszony, ponieważ Natalia chce wejść w kolaborację ze Skolimem, a ewidentnie Daniel chyba go nie lubi. Ale to było wcześniej. Co się działo dalej?
No to znajdźmy głosóweczki. Dyktafonik. To jedziemy. Grunwaldzka, tak?
Uspokoisz się?
Nie.
Uspokój się.
Nie. Patrzcie.
Uspokój się, kurwo się.
I co kurwa robisz? Co, bo co?
Uspokój się!
No. Jest okej?
Ja mam dosyć tego!
No, nie jesteś już się w kraju.
A, a Daniel, ty jesteś u siebie? Czyli ewidentnie mamy tutaj dowód na to, że Daniel ma coś na Natalię, że ją szantażuje. Chciał puścić jakieś głosóweczki, ale tak jak już to mówiłem na swoim live'ie, co też takiego tam może być? Co taka Natalia tam mogła powiedzieć? Co bykolwiek powiedziała, jakby się rozstali, internet by żył tym przez tydzień max, bo tutaj cały czas ktoś odwala jakieś gówno, wyszłyby następne jakieś brudy na kogoś i by zapomnieli o Natalii. Od czasu do czasu jeszcze by sobie tam przypomnieli przy okazji, ale to by szybko się rozeszło po kościach. A ona żyje w takim przeświadczeniu, że Daniel wywali te głosówki i będzie straszne uu. Także Natalia, wybaczymy ci. Tylko go zostaw.
No.
Nie. Co ty robisz?
Jak mi szmaciłaś, no.
Co ty robisz? Co ty teraz robisz? O zwykłe przejście, kurwa, że przeszłam nie po tej stronie, co tobie pasuje.
Nie, nie, już o cały czas chodzi.
Tak!
O cały czas już chodzi, kurwa.
Bo ja przeszłam nie po tej...
Natalia przeszła po stronie ulicy, gdzie było trzech, trzech Hiszpanów, a nie po stronie ulicy, gdzie był Daniel. Kurwa, chciałbym mieć takie problemy jak oni.
Jestem najgorszy.
Nie gnoiłam cię.
Wyrzucaliście mnie, kurwa. Z gór. No.
Nie gnoiłam cię.
Chcieli cię wyrzucić z gór? Ciekawe dlaczego. Dziwne, nie? Taki fajny chłopak jak ty, a oni chcieli cię wyrzucić. No widocznie może się na tobie nie poznali, tak wiesz, tak lepiej. Po prostu ocenili cię na pierwszy rzut oka i cię chcieli stamtąd pogonić.
Że mam się pakować, kurwa, bo nie mam gdzie mieszkać.
Co ty pierdolisz, ty pojebany?
No, zaboli cię, kurwa? Tu mam wszystko. Wszystko pamiętam i nagrałem, no.
Pojebany, jesteś pojebany.
Szachmat, kurwa.
Jesteś
Szachy pięć D, drodzy Państwo. Hej, <laughs> on w ogóle, ty no kurwa, bo tam jest prawda. Co ty, co ty tak to używasz tego argumentu? No, że chcieliście mnie wyjebać, bo nie mam gdzie mieszkać. Ale masz telefon, iPhone'a nowego masz, komputer za dwadzieścia pięć tysięcy masz. Co tam, kurwa, mieszkanie, mordo, nie przejmuj się. Będziesz sobie, będziesz sobie dzwonił z nowego telefonu i siedział przy nowym komputerze. Pod mostem.
pojebany.
I to wtedy, prawda, wychodzi, kto kogo kocha.
Ja pierdolę, nie.
Jak ktoś
Ale słuchaj, jestem tego pewien, Daniel, że to nie było tak, że bez powodu tak pięknego dzionka Natalia się obudziła i powiedziała, wiesz co? Zabieraj rzeczy i się wynoś. Na pewno tak nie było.
Ma, nie ma nic.
Nie, pomimo tego, że ja cię bronię i wszystko.
Patrzcie, widzowie. Panieńskie.
No już dziwki widzi, już.
Nigdy nie był na dziwkach.
Już kurwy widzisz, już kurwy
Nigdy nie był
Nigdy nie byłeś? Daniel! Daniel! Daniel, przestań! Daniel, bo teraz to już wrzesz, nie? Już wrzesz.
na dziwkach.
widzisz. Od razu kurwy widzisz.
No.
Idioto jebany. Od razu dziwki widzisz ci w głowie.
Mm. Nigdy nie był na dziwkach.
Jeszcze kurwa nawet nie zerwałeś, a już kurwa dziwki.
Daniel, nie kłam proszę.
Kurwa typa, którego utrzymywałaś, tu uciekasz od fałszywych kurew, gdzie balowały kurwa i kazały ci nie wiadomo co robić, to ty kurwa wszystkim wszystko stawiałaś z wypłaty, stworzyłaś coś, czego kurwa wytykali mi o niebieską stronę, a już to miałaś i że moja wina, że ci kazałem to zrobić, to ja wszystko wziąłem na klatę.
Prze... Ale ja cię też...
No.
Jesteś twórca, pan i władca.
Nie, pani władca, nie. To wszystkiemu winny magika, nie.
Nie, dziękuję.
Pokochałem cię, wziąłem to wszystko na klatę.
Tak, zawdzięczam tobie wszystko i to wiem.
Mm, da.
A czemu z tobą jestem dalej?
To dlaczego mnie co chwilę, kurwa, coś stream, jakiś moment to mnie zawsze, kurwa, dojebiesz, wszyscy, o!
Daniel zaraz powie, że jest jak w tej historii Pretty Woman, nie? Że jest, że był tym biznesmenem, bogatym człowiekiem, który wyciągnął tą ladacznicę Natalię z takiego świata, nie? Kurde.
Wyzywaj mnie, pokaż jaka jesteś. Jak mnie, kurwa, gnoisz do, od spodu. Jedziesz ze mną z kurwą najgorszą. Pokaż jaką swoją twarz, jak mnie zawsze szmacisz.
Klapnij pasy, wciskam turbo.
Zero kurwa wdzięczności. Chciałem powiedzieć szatem, niech mnie wyzywają. No, co mam? Wyzywaj mnie, pokaż jaka jest.
Tu już z powrotem wrócili do hotelu. I jazda dalej.
Co?
Przyjechałam do ciebie, ponieważ był projekt urzędnicza, a to, że się w tobie zakochałam, ponieważ...
No. Będąc w związku.
Nie, bo on mnie zdradził. Chciałam się na nim zemścić.
Przyjechałem z pierścionkiem.
Ja pierdolę, z jakim... To myślisz, że to mój kurwa pierścionek, ty dzielony na siostry. Dzielony na siostry? To był pierścionek? To nie był pierścionek, człowiek.
Wiadomości do przyjaciółek, że do przyjaciółki, że przyjechałeś tylko na chwilę, wracasz bo beka, bo ten...
Do jakiej mojej przyjaciółki?
W ogóle oni nowych tych, yy, nowych problemów nie mają, bo wspominają cały czas te stare, nie? Jak nie, jak nie mm, akcja z początku znajomości, to, yy, to Daniel zawsze gada o tym, że menadżer go oszukał, rodzice go oszukali, brat go oszukał. I więcej się w jego życiu nie wydarzyło.
Do jakiej przyjaciółki, jak ja nie mam przyjaciółek? To wytłumacz, do jakiej przyjaciółki wysyłam, bo ja nie mam przyjaciółek. No i to jest kolejna kurwa sprawa.
Zajmie, zajmie, zajmie mi to pół godziny, ale to kurwa znajdę.
Co ty do mnie? Co ty do mnie? Co ty do mnie, kurwa?
Daniel ma wszystko, kwity na wszystko, nie? Co, tak? Nie pamiętasz? Daniel jest kurwa gorszy niż służba S B.
tak kurwa nie robiłeś! Nikoli tak nie robiłeś jak mi!
No.
Nikolę kurwa kochałeś! Z Nikolką to kurwa! O, wszystko będzie dobrze, Nikola, nie przejmuj się, nie, wy, nie wypuścimy tego na światło dzienne!
Święte słowa, święte słowa.
Jebany hipokryto!
Mhm.
Nikolka, okej, będzie dobrze, w porządku, super, będzie git. Nikomu nie powiem, nie wypuszczę tego w internet.
Wiesz co, sobie płacz. To... <laughs> To, co powiedziałeś z tą lojalnościową.
Co?
Totalnie i
Nie przekrzyczysz go.
rozpierdolę tą miłość, kurwa.
Dzięki rozwiozę!
Pierdolę tą miłość udawaną! Dla mnie to znacie, no. Mam wyjebane. Możesz sobie sławna.
Debil, bo przeszłam inną, bo przeszłam inną stroną ulicy, co nie ty chciałeś.
Ja mogę skończyć, kurwa. No. Nie.
Przeszłam inną stroną ulicy, co nie on chciał i trzeba rozpierdalać wszystko, trzeba całą miłość kurwa rujnować, bo przeszłam.
No. Miłość, kurwa. Miłość.
Ty mnie nigdy nie kochałeś, wiesz? Żałuję, że się w tobie zakochałam, żałuję!
Mhm. Mhm.
Bo pęka mi serce!
Tobie bejka?
Tak!
Lojalnościówka, kurwa, trzy dni temu?
Jaki debil!
Płacz.
Natalia chciała podpisać lo- lojalnościówkę, bo ma, bo ma plany bez Daniela. No nie dziwię się, jak tam, tam Daniel rękę trzyma na wszystkim, wszystko kontroluje, to dziewczyna w końcu ma szansę się rozwijać sama. No to nie chciałaby, żeby kurwa na wszystkim Daniel trzymał rękę, no bo Daniel kurwa wszystko rozpierdala, nic nie mają. Rok niby kurwa taką kasę napierdalają, a gdzie ta kasa jest? A Daniel płacze, że go chcieli wyrzucić yy, z gór. Hm. Dziwna sprawa.
Zawsze mnie gnoiłaś od chuja.
Jakie najgorsze problemy?
No.
Byłam z tobą w najgorszym problemie! Zbanowali cię, a ja cię broniłam wszędzie!
Czyli co, zbanowanie to był najgorszy problem? No tak, no bo to jest jedyne źródło dochodu Daniela. Jeśli nie ma streamów, to nie ma kasy. No bo przecież Daniel nie ma stałego dochodu. Więc muszą być streamy. Bo inaczej Daniel, kurwa, nie ma szans na egzystencję. Co już on by takiego robił.
Tak.
To mało dla ciebie jest poświęcenie?
Mhm.
Bycie z tobą pomimo wszystko? Zawsze?
Bo zawsze mówiłaś, że nikt się nie weźmie po mnie, bo kurwa jestem na, po, po Magicalu, kurwa.
Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz?
Mhm.
Ty kurwa
Dobra, ktoś ją weźmie tam bez przesady, kurwa. Ja bym się brzydził, ale na pewno ktoś się znajdzie, kto ją weźmie. Także nie przejmuj się, Natalia. Ktoś cię weźmie, nie? Trochę będziesz musiała się bardziej umyć, ale, ale ktoś się znajdzie.
ubzdurańcu jebany!
Po co płaczesz w ogóle?
Sobie ubzdurujesz w głowie zawsze. Najgorszy. Nikolę to kurwa miałeś zaraz, będziesz kurwa błogosławił dalej. A ktoś jest z tobą pomimo wszystko! Pomimo kurwa wszystkiego!
No ale tak czy siak, końcem końców ten szalony wieczór chylił się ku końcowi i W dziwnych okolicznościach pogodzili się bardzo szybko, zaczęli tańczyć. Możemy tylko spekulować, patrząc na oczy Natalii, co mogło się wydarzyć.
My czasami się kłócimy. Kłócimy się jak ludzie. Jesteśmy ludźmi. Pamiętajcie o tym też, że to nie jest serial, to nie jest reżyserka, czy jak się to mówi, czy jak się to mówi, hejterzy.
Reżyserka.
No bardzo mi przykro, że się zawiedliście.
Złoty.
Może bardziej hejterzy. Nie musicie nas od razu przezywać za to, jacy jesteśmy. Bądźmy, kurde, ludźmi, ludzie. No.
Babciu, babciu, dlaczego masz takie duże oczy? Cóż, z niecierpliwością oczekujemy na dzisiejszy stream, na więcej przygód naszych wspaniałych influencerów. Do zobaczenia w następnym odcinku.